Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zabieramy się za test nowości. W ogóle część z tych rzeczy jest już na rynku od pewnego czasu, ale ja jestem ostatnio strasznie wolna w testowaniu nowości. Na przykład przetestujemy sobie dzisiaj podkład z Eveline'a, który zaczęłam testować jeszcze przed promkami w Rossmannie i myślałam, że się spokojnie wyrobię z testem na promki, no ale jakoś tak do tego nie doszło. W każdym razie mam go bardzo dobrze przetestowanego, więc sobie dzisiaj o nim pogadamy. No i po raz pierwszy dzisiaj zamoczę pędzle w nowej palecie Nabli Side by Side. Mam kilka gorących nowości, kilka jakichś może mniej znanych produktów, które tutaj wczoraj kupiłam w Rossmannie. I z marki Soda, jakieś nowe rzęsy, mam tutaj też serum z Eveline'a. Jeśli chodzi o moją twarz w tym momencie, to mam już na sobie pielęgnację i mam na sobie brow tint z Heana. Jest to ostatnio mój ulubiony produkt do brwi, świetna farbka, no ale to wiecie, nie jest żadna nowość, to już Wam pokazywałam, więc tylko mówię, że dalej używam, ogólnie sztos sprawa. No i zabieramy się za przetestowanie produktu, który kupiłam wczoraj, czyli Unicorn Magic Drops. I to mnie zainteresowało, dlatego, że wiecie co, to jest niby baza pod make-up, ale nie tylko. To jest takie dwa w jednym właśnie, baza i pielęgnacja. Weszłam na stronę Eveline'a, żeby Wam przeczytać, co zawiera to serum. No i tutaj od razu widzę informację, że do 13 grudnia mają przedłużoną promkę na Black Friday, czyli wszystko możecie dorwać do minus 70%, tak więc uważam, że to ogólnie całkiem ciekawa akcja. No a przechodząc już sekundkę do tego serum, to tutaj skład wygląda mega interesująco, ponieważ mamy tutaj na przykład właśnie niacynamid, czyli witaminę B3, który zarąbiście pomaga regulować produkcję sebum. Jeżeli macie cerę tłustą albo mieszaną, to polecam. No i też świetnie, ale to świetnie pomaga skórę uspokajać, kiedy jest rozdrażniona i wzmacniać, żeby do tego rozdrażnienia nie dochodziło. Zaraz Wam powiem, jaką mam teorię na temat tego serum. Dodatkowo zawiera jeszcze właśnie kwas hialuronowy, wyciągi z jagód acai i owoców goji, wyciąg z agawy i kolagen roślinny. Teraz patrzcie, jaką ja mam teorię. Otóż maseczki powodują zwiększenie wyprysków w tej strefie, rozdrażnienie, a jednocześnie często nosimy make-up, no bo jakaś tam praca, jakieś, wiecie, obowiązek, to serum może być świetnym rozwiązaniem na problem pryszczy, na problem rozdrażnienia i na problem nieklejenia się makijażu w tej strefie, bo nie dość, że ma właśnie taką wodnistą, zwiększającą przyczepność konsystencję, to jeszcze zawiera ten niacynamid, który skórę w tym czasie wyreguluje, złagodzi i wzmocni. Nałożę ten produkt na połowę twarzy, bo chcę Wam pokazać potem jeszcze ten podkład, jak on się, wiecie, zachowuje tak po prostu samodzielnie na zwykły krem na dzień. Na prawą stronę twarzy nakładam, no nie wiem, tak z 4 kropelki tego serum. Serum się bardzo szybko wchłonęło i rzeczywiście zostawiło taką delikatnie klejącą jakby warstwę na twarzy, a jednocześnie jest to bardzo komfortowe i mam takie po prostu wrażenie, że skóra dostała taki właśnie zastrzyk wody, jak lubię. A tutaj z drugiej strony dla porównania tak wygląda skóra tylko w kremie, więc uważam, że no pewna różnica jest widoczna. No dobra, tak więc możemy teraz przejść do podkładu Wonder Match, który zaczęłam testować, jak wspominałam, jeszcze przed promocjami w Rossmannie. Przynajmniej dzięki temu mam go naprawdę dobrze, dobrze przetestowanego. Nosiłam go na treningi, pod maseczkę, bez maseczki, w mniej aktywne dni, w bardziej aktywne, więc znam go od dechy do dechy. No i tak w ramach wstępu mamy tutaj 6 odcieni dostępnych. Jest to ogólnie podkład o takim lżejszym efekcie drugiej skóry. Jest to podkład wegański, bardziej nawilżający, satynowy niż taki, wiecie, grubo kryjący, matowy, ale to krycie można naprawdę fajnie zbudować. Tutaj mamy też znowu właściwości nie tylko makijażowe, ale właśnie też pielęgnacyjne. Ogólnie widzę, że Eveline ostatnio idzie z tymi produktami makijażowymi trochę też w stronę pielęgnacji, co ma pewien sens, no bo makijaż nosimy często po 8-10 godzin dziennie, więc w sumie czemu nie wykorzystać tego czasu też na jakąś tam pielęgnację skóry. Tutaj w składzie mamy witaminę C i E, kwas hialuronowy, jagody acai, tapiokę i prebiotyki, które właśnie podczas noszenia tego makijażu wzmacniają naszą skórę. Tutaj możecie sobie właśnie na moich przebarwieniach i zmianach obserwować od razu jego krycie. Po obu stronach mamy pewne glow, bo ten podkład ma właśnie takie wykończenie naturalnej skóry, ale tutaj mam wrażenie, przynajmniej tak na żywo to wygląda, że to glow jest jeszcze bardziej w klimacie takiej, wiecie, mokrej koreańskiej skóry, którą widzimy w ich dramach, podczas gdy tutaj to glow też jest widoczne, ale nie jest aż tak mocne. Kilka takich rzeczy, które jeszcze zauważyłam podczas testowania tego podkładu, to to, że on ma taką fajnie, delikatnie zastygającą naturę, więc trzyma się pomimo tego właśnie satynowego wykończenia lepiej niż na przykład satin matte, bo satin matte ma bardzo podobne wykończenie, ale lżejsze krycie i gorszą trwałość. Tutaj mamy zdecydowanie poprawioną trwałość, ale zachowane to glow, które właśnie lubiłam w tamtym podkładzie. On też przez to, że zastyga, to nie zbiera się tak w zmarszczkach jak na przykład satin matte i bardzo dobrze radzi sobie na treningach, przy jakimś tam przebieraniu, przy maseczce też sobie spoko radzi, więc ogólnie jest to podkład, który polecam dla cery mieszanej tłustej na luzie. Normalna też będzie zadowolona, osobiście nie wiem jak na suchej, no bo moja twarz obok suchej to wiecie, nawet nie leżała nigdy. Co jeszcze dodam jedną rzecz. Ostatnio jak wprowadzam retinol do pielęgnacji i moja skóra jest taka trochę rozdrażniona, momentami się trochę łuszczy, czasami jest taka, wiecie, naruszona, to ten podkład przepięknie wchodzi i właśnie przez ten blask i przez tę naturalność, przez tę lekkość bardzo poprawia wygląd mojej skóry. I naprawdę, pomimo tego, że czasami nie wyglądam ładnie, to w tym podkładzie się czuję po prostu dalej bardzo ładnie. Tak więc, no spoczko, naprawdę spoko podkład. No i co? Przechodzimy teraz do korektora.
Tutaj nie mam żadnej nowości, szczerze mówiąc. Nakładam po prostu korektor Bell z Biedronki. Zanim przejdziemy dalej, to jeszcze przypomniałam sobie o jednej rzeczy, a mianowicie ostatnio dostałam paczkę od Eveline'a z takimi jakby zestawami miniaturowych szminek i do tej paczki dołączyli mi kod zniżkowy, którego nie podałam na Instagramie. Muszę go zresztą wrzucić jakoś dzisiaj, żebyście mogli z niego korzystać. I ten kod zniżkowy to agasava12. On daje Wam gratisowy, mały czarny płyn micelarny, czyli coś takiego do zakupów od 40 zł na ich stronie. Ten płyn micelarny to jest, wiecie, miniaturka tego ich bardzo znanego czarnego płynu, który ja by the way używam non-stop. Wykańczam opakowanie za opakowaniem, jest po prostu świetny. No dobra, tak więc przechodzimy teraz do pudru. Dzisiejszy puder to będzie RCMA i jest to puder, który uwielbiam chyba od 3-4 lat. I to opakowanie by the way kupiłam półtora roku temu, a dalej mam jeszcze połowę. To jest serio najwydajniejszy puder za 8 dych, jaki w życiu miałam. Jeśli miałabym Wam polecić właśnie taki typowo matujący puder, świetny w ramach inwestycji na najbliższe 2-3 lata życia, to uważam, że to jest jedna z fajniejszych opcji. Do zapudrowania reszty twarzy użyję sobie taki bardzo delikatny puder w kamieniu z Bell z Biedronki. Już Wam go też pokazywałam, to nie jest żadna nowość, ale mówię o nim dlatego, że on bardzo dobrze współpracuje z tym podkładem. A ten podkład, tak jak widzicie, ma piękne, lekkie, naturalne, lśniące wykończenie. No i szkoda byłoby to stracić. Nie da się ukryć, że w tym podkładzie właśnie ta naturalność, ten błysk robi całą robotę. Tak więc naprawdę przemyślcie, jakim pudrem będziecie go utrwalać, żeby nie stracić tego efektu wow. Podkład nałożony i zapudrowany, tak więc mamy teraz godzinę 14:50 i tę godzinę uznajemy za początek testu naszego podkładu. Postaram się Wam pokazać, jak on się zachowuje w ciągu dnia. Przechodzimy teraz do kolejnej nowości. <laughs> No jestem na maksa zajarana, ponieważ pierwszy raz będę się dzisiaj razem z Wami bawić paletką z Nabli, czyli Side by Side Nude Palette. Ta paletka zawiera tylko praktyczne odcienie w różnych formułach, ponieważ mamy tutaj maty, mamy takie delikatne, bardziej codzienne błyski, no i dwa takie błyski właśnie z mocnymi, większymi drobinami. Makijaż zaczynam od odcienia Beauty Mark, który nakładam w zewnętrznym kąciku. No i tutaj trochę go blenduję, ale staram się utrzymać taki dosyć mały kształt, ponieważ robię dzisiaj delikatne, dzienne smoki, dlatego że wiecie, potem mam jeszcze dosyć zajęty dzień, widzę się ze znajomymi, ogólnie chcę, żeby ten makijaż pasował do mojego dnia. No i przechodzę do odcienia Bonjour, który blenduję na dolnej linii rzęs, żeby trochę rozetrzeć właśnie odcień Beauty Mark. Następnie przechodzę do cienia Halftime na górze, żeby tam rozetrzeć odcień Beauty Mark. No i zabieramy się za błysk. Tutaj sięgam po odcień Body and Soul, który ma taki piękny różowo-brzoskwiniowe drobiny, trochę większe, trochę mniejsze. Ogólnie jest to śliczny topper. Na koniec zostało mi podkreślenie linii rzęs. Tutaj sięgam po odcień Untitled i Clan, które mieszam razem, żeby osiągnąć taką trochę zmiękczoną czerń. No i w sumie gotowe. Kolejna nowość, którą znalazłam wczoraj w Rossmannie, to takie rzęsy i są to rzęsy z marki Auri. Wzięłam tutaj dwa modele, nie wiem w ogóle, czy widzieliście tę markę, ale ja widziałam ją u mnie w Rossmannie po raz pierwszy.
Więc od razu wzięłam, zobaczymy, czy mają sens. I zdecydowałam się na dwa modele. Wzięłam model Lisa i model Anna. Lisa jest taki bardziej, można powiedzieć, delikatniejszy, codzienny, a kolejny model to model Anna. I tutaj jest troszeczkę ostrzej. Te włosy są podzielone w takie wyraźne kępki, które wyglądają, można powiedzieć, jak takie kolce. I za te rzęsy zapłaciłam dokładnie 19 zł za parę. Zdecydowałam się na model Anna, czyli ten taki bardziej drapieżny. No i wiecie co? One tak z daleka wyglądają naprawdę ładnie. Fajne jest to, że te paski nie są za długie, więc nie musiałam tutaj nic docinać. Natomiast największą ich wadą jest to, że te włosy są ewidentnie plastikowe i bardzo widać taki typowo plastikowy błysk na nich, przez co wyglądają no z bliska dosyć tandetnie. Z daleka jest spoko, na kamerze wydaje mi się, że też jest ok. Natomiast no na żywo średnio. No i teraz przechodzimy do konturowania twarzy. Na początku sięgam po bronzer z Heana, odcień 506. To nie jest żadna nowość, więc tutaj szybko lecimy przez ten krok i potem przechodzimy do nowego rozświetlacza. Kolejna nowość, którą kupiłam wczoraj w Rossmannie, to taki rozświetlacz z marki Soda. Ogólnie ta marka to również w moim Rossmannie jest nowość, wcześniej jej nie widziałam i kosztował mnie on dokładnie 31,99. Nie ukrywam, że za 32 zł to się spodziewam naprawdę fajnego błysku, biorąc pod uwagę, że za dosłownie kilka albo kilkanaście złotych z innych marek można mieć naprawdę sensowne rozświetlacze. Ten rozświetlacz jest dla mnie trochę za chłodny, niestety. Myślałam, że ten odcień, wiecie, będzie cieplejszy, ale tak poza tym to rzeczywiście blask jest porażający i totalnie daje wykończenie takiej pięknej, mokrej skóry, pięknej tafli. Nie wygląda to ciężko, nie wygląda to jakoś tak tanio, tandetnie, nie robi się za gruba warstwa, bardzo ładne wykończenie. I w sumie przez ten rozświetlacz mam teraz ochotę wypróbować resztę tej marki. Na koniec usta i tutaj pomyślałam, że skoro dostałam ten zestaw szminek z Eveline, no to możemy sobie tutaj jakiegoś z tych ładnych nudziaków nałożyć. Generalnie przez to, że mam dwa takie zestawy, no to jeden bardzo chętnie komuś oddam w giveawayu, tak więc na dole w opisie wrzucę Wam zasady giveawaya. To jest bardzo fajny w ogóle pomysł na święta, na taki właśnie mały prezent. Czekajcie, ja zaraz Wam powiem w ogóle, ile to kosztuje. W regularnej cenie kosztuje 49 zł, teraz na promocji do 13 grudnia kosztuje 39. Zawiera wybór bestsellerowych odcieni Oh My Lips w wersji mini. No więc wydaje mi się, że jeśli szukacie prezentu do 4 dyszek, to coś takiego mogłoby być bardzo pomocne. Te szminki są w pełni zastygające, ale są właśnie takie lekkie, komfortowe, nie przesuszające, nie męczące i to jest naprawdę spoko. Oczywiście po jedzeniu trzeba zrobić jakąś tam poprawkę, ale ogólnie komfort noszenia podczas dnia jest super. Podsumowując sobie nasz dzisiejszy test, jeśli chodzi o to serum, które nakładaliśmy na początku, no to wydaje mi się, że skóra po tej stronie twarzy jest wyraźnie bardziej taka błyszcząca, wydaje się taka bardziej nawilżona. Jeśli chodzi o podkład, no to ja jestem fanką. On wygląda jak druga skóra, jest lekki, bardzo trwały, nie podkreśla suchych skórek.
Nie zbiera się w zmarszczkach, ale to jeszcze zobaczycie sobie też na koniec testu jakoś tam wieczorem. Następnie mamy paletkę. Tutaj oczywiście wszystko super, jak to paletki z Nabli. Ja jeszcze nigdy nie byłam tymi paletami zawiedziona. Oczywiście muszę jeszcze przemalować te ciemniejsze odcienie, ale to innym razem, jak będę miała klimat na mocniejszy make-up. Jeśli chodzi o rzęsy, to szczerze mówiąc raczej nigdy do nich nie wrócę, bo one wyglądają po prostu strasznie tandetnie. Te włosy się tak plastikowo błyszczą, że trochę fuj. Natomiast rozświetlacz mnie ogólnie zainteresował. Na pewno przetestuję tę markę jeszcze szerzej. W tym momencie mamy godzinę 17:38, już Wam pokazuję, albo nawet 17:39, więc do zobaczenia wieczorem. Wracam do Was na zakończenie testu o godzinie 22:54. No i tutaj mamy sytuację bez ani jednej poprawki. Zacznijmy może od takich łatwiejszych rzeczy, czyli cienie. Oczywiście super. Szminka bez ani jednej poprawki. Super. Rzęsy z godziny na godzinę coraz bardziej mi przeszkadzały i w tym momencie marzę o tym, żeby je zdjąć. Rozświetlacz utrzymał się przepięknie. Dalej bardzo ładnie łączy się z podkładem, no po prostu perfekcja po obu stronach. No i na koniec musimy sobie podsumować podkład w połączeniu z tym serum. Więc strona bez serum, bez żadnych wspomagaczy, po prostu na zwykły krem prezentuje się tak na mojej mieszanej tłustej cerze, więc uważam, że jest to przepiękny poziom matu po tylu godzinach bez ani jednej poprawki. Natomiast strona z serum wyświeciła się, tutaj najbardziej to widać, troszeczkę mocniej, ale co ciekawe, po obu stronach nic nie zebrało się w zmarszczkach, więc to zwiększenie nawilżenia dalej nie zmienia tego, że podkład się nie przemieszcza. To jest bardzo ważna cecha tego podkładu, on się nie przemieszcza, na czym mi osobiście bardzo zależy. Natomiast, tak jak wspominałam, troszeczkę bardziej się tutaj wyświecił. No i ogólnie widać po tej stronie większe glow. Co do serum dam jeszcze znać za jakieś 2-3 tygodnie, jak ono się sprawdza w pielęgnacji. No bo dzisiaj przetestowaliśmy tylko make-up, więc co do pielęgnacji jeszcze się odezwę, no ale pod makijaż zdecydowanie nice. Dzięki za oglądanie, zapraszam do komentarzy, do subskrybowania na Insta. Widzimy się następnym razem. Cześć!